Orędzie Matki Bożej dla parafii w Medziugorju i dla świata z 25 września 2022 roku. Drogie dzieci, módlcie się, aby Duch Święty was oświecił, abyście z radością poszukiwali Boga i byli świadkami miłości bez granic. Jestem z wami, dzieci, i ponownie wzywam was wszystkich. Nabierzcie odwagi i dawajcie świadectwo dobrymi czynami, jakich Bóg dokonuje w was i poprzez was. Radujcie się w Bogu. Czyńcie dobrze bliźniemu, aby i wam było dobrze na ziemi, i módlcie się o pokój, który jest zagrożony, ponieważ szatan pragnie wojny, on nie pragnie pokoju. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.